Myślę, że jest to super miejsce na farmę fotowoltaiczną. No plus do tego idea samowystarczalności gminy energetyczna nałożyła się na te całe nasze działania i, i trochę konsekwencji, trochę uporu. No i jesteśmy dzisiaj szczęśliwi w gminie, bo no, oddajemy farmę do użytku. Wcinamy i ksiądz coś powie.
No tak, trzeba przeciąć, żeby wejść na teren.
Dobrze? Uważajcie, słuchajcie. Cztery. Dobra. <laughs>
Fotki są.
Bo i warunki były tu różne i widziałem, że ludzie pracowali.
Tak, niech Pan Bóg pobłogosławi tę inwestycję, tych wszystkich, którzy pracowali nad nią, tych, którzy będą korzystali z dobrodziejstw tego prądu. Niech święty Franciszek, patron środowiska, ma nas wszystkich w opiece, niech czuwa nad tymi pozytywnymi próbami korzystania z dóbr tego świata. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Jeden panel poświęcę. Nie wszystkie. Dobrze, dziękuję bardzo.
Myślałem, że jeden panel do kościoła.
Podwyższyło to jego wartość.
To znaczy ja, no, my mamy teraz pięciu doradców.
Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich Państwa na uroczystym otwarciu gminnej inwestycji pod nazwą Budowa farmy fotowoltaicznej Elektrownia Słoneczna Kiełbasin jeden w gminie Chełmża. Organizatorem dzisiejszego spotkania, po części takiego uroczystego, w drugiej części jest wójt gminy Chełmża, pan Jacek Czarnecki, obecny tutaj razem z nami.
Ważne bardzo wydarzenie, budowa gminnej farmy fotowoltaicznej o mocy jednego megawata w Kiełbasinie, niedaleko stąd. Działo się to wszystko w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i początku, na początku tego roku. I to wszystko pozwoli gminie, plus jeszcze kilka małych instalacji fotowoltaicznych, osiągnąć samowystarczalność energetyczną w zakresie zabezpieczenia energii dla wszystkich podmiotów gminnych.
Proszę Państwa, tak naprawdę w roku dwa tysiące piętnastym mieliśmy taką pierwszą prezentację, gdzie się zastanawialiśmy, co zrobić z tą żwirownią. Było to mienie już gminy i w zasadzie pan Kazimierz Bober, mój zastępca, też przygotowywał tą prezentację i wyrysowaliśmy farmę fotowoltaiczną. dwa tysiące piętnasty rok, jeszcze się nie mówiło o kryzysach energetycznych, nie było oczywiście wojny na Ukrainie i tu tych wszystkich naszych trudnych spraw teraz. Chcę też Państwu powiedzieć, że najważniejszą rzeczą to nie był projekt, ale tak naprawdę uzyskanie zgody na przyłącze i cieszę się, że tutaj energetycy w Toruniu uznali, że jesteśmy na tyle wiarygodni, żeby nam to zgodę na wejście w sieci po wybudowaniu dać, bo bez tego byśmy nawet nie, nie mogli marzyć o takiej inwestycji. Koncepcja samowystarczalności energetycznej dla gminy to jest wyliczone dokładnie, ile powinniśmy tych źródełek pozakładać, żeby, żeby myśleć o tym, żeby móc się dzisiaj chwalić, że jesteśmy samodzielni energetycznie. Niewiele nam już brakuje, ja mogę pokazać długa lista już paneli fotowoltaicznych, które pracują na różnych świetlicach, dachach, remizach, więc proszę Państwa, to co tutaj jest, to docelowo dwieście kilowatów plus jeden mega i praktycznie możemy temat zamknąć. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim, którzy brali, od projektanta począwszy po inspektorów, ci, którzy budowali, firmie się też nisko kłaniam. Rzeczywiście sprawna budowa zimą, nie odpuszczaliście, cały czas trwała inwestycja. Dzisiaj, jeżeli wejdziemy na, na linię średniego napięcia, która biegnie przez farmę, praktycznie możemy oddawać energię. Słońce coraz wyżej.
Zaopatrzenie w odpowiedniej ilości i jakości energii to jest przyszłość cywilizacji ludzkiej. Bez energii nie tylko nie rozwija się gospodarka, ale również i jakość życia nie jest możliwa do spełnienia. Dlatego poszukiwanie w każdym kraju trochę inne źródeł energii, by zbudować najbardziej optymalny miks energetyczny, no, spędza sen z powiek właściwie w każdym kraju na świecie. Pewnie łatwiej będzie zarządzać energią, która nie jest ciągła, która jest energią chwilową, tak jak w przypadku wiatru czy słońca, kiedy będziemy mieli sprawne magazyny energii. Ale to jeszcze trochę. To też idzie bardzo szybko, natomiast duże, pojemne magazyny energii to jest kwestia najbliższych kilku, jak sądzę, kilku lat i wtedy nie będzie problemu, że Słońce świeci, ferma pracuje, a nie wiadomo, co z tym prądem robić. W Polsce mamy już w tym roku mieliśmy kilkakrotnie do czynienia, że zostały wyłączone wiatraki, bo nie było co zrobić z prądem. Ostatnie dni były również wyłączane fermy fotowoltaiczne. Zapotrzebowanie w sieci nie było tak duże, jak ilość wytwarzana. Ale jestem optymistą i uważam, że w te kierunki należy wchodzić.
Ja bardzo serdecznie gratuluję tego dobrego wykorzystania pieniędzy z Polskiego Ładu. Tak jak w swoim wystąpieniu pan wójt powiedział, byliście już dogadani z Funduszem Ochrony Środowiska, a tutaj taki prezent. I to w cudzysłowie prezent, bo te pieniądze zostały wydane w sposób jak najbardziej taki proprzyszłościowy.
Gmina Chełmża jest takim przykładem do tego, by iść w stronę samodzielności energetycznej, w stronę transformacji energetycznej, którą przeżywa dzisiaj Polska. Pomimo e, takich trudności, które spotykają dzisiaj gminy, które chcą również stać się samodzielne, które chcą budować własne źródła, e, pomimo tego, że lokalni operatorzy sieci dystrybucyjnych czy sprzedawcy nie gwarantują idealnych modeli, które by mogły tą energię w stu procentach wy-, wykorzystać.
My też, idąc z duchem czasu, przez te lata przestawiliśmy trochę swoje wektory i dzisiaj bardziej funkcjonujemy właśnie na doradztwie na rynku energetyki odnawialnej niż na rynku energetyki klasycznej. Obsługujemy około siedemset gmin w Polsce, no to jest duży potencjał i mamy taki przegląd sytuacji. I tutaj rzeczywiście gmina Chełmża jest prekursorem. Wójt zadawał nam ciężkie pytania, nie zawsze umieliśmy na nie odpowiedzieć, ale zawsze mówił o tym, że chce mieć farmę w tym miejscu i ma. I to jest niesamowite. Gmina z jednej strony jest wspólnotą, tak jak w Konstytucji jest napisane, i gromadzi wszystkich mieszkańców na danym terenie. Z drugiej strony, jak jest taki dynamiczny wójt jak, jak wójt Czarnecki, to by chciał, żeby każdy mieszkaniec miał coś z tej aktywności, z tych jego pomysłów, prawda? A to nie bardzo jest możliwe do wdrożenia w obecnym stanie prawnym. Bo tutaj mówimy autokonsumpcja na poziomie czterdzieści procent, trzydzieści procent i tak dalej, ale pomijamy pewne drażliwe sprawy. Sieć dystrybucyjna jest w rękach monopolistów. Mamy cztery obszary dystrybucyjne plus Warszawa piąty w Polsce. I tutaj musimy występować o pozwolenia, o przyłączenie i tak dalej. I ja nie mówię, że to jest źle, to jest konieczne, bo mamy taką sieć, jaką mamy. Ona wymaga ogromnych środków, wymaga doinwestowania. Natomiast chodzi o to, żeby utworzyć takie mechanizmy, które by spowodowały, że wytworzona energia przez gminę na potrzeby gminne może być Przeznaczona bezpośrednio.
Szanowni Państwo, ja tylko króciutko, jakby dwa wątki. Pierwsze takie, że potwierdzam, rzeczywiście od wójta Jacka Czarneckiego się uczymy. Gmina Chełmża przeciera szlaki, gratuluję. Szanowni Państwo, tutaj było dużo mowy o bezpieczeństwie, o oszczędnościach. Ja bym chciał jeszcze jedno słowo dorzucić: klimat. Ta inwestycja ma też bardzo pozytywny wpływ na to, żeby właśnie było mniej emisji C O dwa. Polska, Unia Europejska dążymy do tego, żeby do dwa tysiące pięćdziesiątego roku być neutralnie klimat, mieć neutralny wpływ na klimat, więc gratuluję też pod tym względem, bo rzeczywiście każda tego typu instalacja przybliża nas do tego celu. Dziękuję bardzo.
Chciałem przeczytać panu wójtowi list intencyjny, list gratulacyjny dyrektora generalnego oddziału Energa Operator S A, oddział w Toruniu. Szanowny Panie Wójcie, jako przedstawiciel dystrybutora energii elektrycznej toruńskiego oddziału Energa Operator S A serdecznie Panu gratuluję zakończenia inwestycji na rzecz budowy pierwszej samorządowej farmy fotowoltaicznej na terenie naszego województwa. Budującym jest fakt, iż samorząd lokalny włącza się w pokoleniowo dzieło transformacji energetycznej naszego kraju, polegającej na odejściu od technologii paliw kopalnych w kierunku proekologicznych, odnawialnych źródeł energii elektrycznej. Jestem przekonany, że uruchomiona właśnie elektrownia słoneczna przyczyni się bezpośrednio do osiągnięcia przez samorząd zadowalającego efektu ekonomicznego, a pośrednio wpłynie na poprawę jakości życia mieszkańców gminy.